Dosyć tego. Zbieraj swoje rzeczy i wynoś się. Jak długo jeszcze będę znosić twoje wybryki, C E O? Sił mi już brakuje. Olga ze złością rzuciła w męża jego torbą. Jej cierpliwość się wyczerpała. Mąż całkowicie się na niej położył i nogi zwiesił. Przestał w ogóle pracować. A właściwie pracował, ale pieniędzy do domu nie przynosił. Jakby się ulatniały w drodze powrotnej. Oli przyszło oszczędzać na wszystkim, byle starczyło na rachunki i jedzenie. A jemu to było obojętne. Ile żona go nie prosiła, ile nie narzekała, Sergiusz po prostu zbywał jej pretensje. I dzisiaj, w dzień wypłaty, okazało się, że mąż znowu nie przyniósł pieniędzy. Na zasadne pytanie, gdzie jest pensja, tylko machnął ręką i, odepchnąwszy żonę, położył się na kanapie. W trakcie kłótni para nie zauważyła, jak weszła mama Sergiusza, teściowa Tatiana Michajłowna. Stała cicho i słuchała awantury. Ale gdy Ola zaczęła na poważnie wyrzucać syna, postanowiła się wtrącić. Relacje z synową nie układały się. U Tatiany Michajłowny był trudny charakter. Często kłóciła się z Olą o różne drobnostki. I to negatywnie wpływało na ich wzajemne stosunki. Gdy kłótnia trochę ucichła, głośno odkaszlnęła, przyciągając uwagę. Zjawiona, niezapylona. Cicho mruknęła Ola, już wiedząc, co nastąpi dalej. Witaj. Mamo, jaki wiatr cię tu przywiał. Witaj, Olgo. Przecież tak darłaś się, że i głuchy by usłyszał. Więc postanowiłam zobaczyć, co u was się dzieje. Widzę, że w samą porę, powiedz mi, Oleczko, z jakiej to racji postanowiłaś wyrzucić Sergiusza z jego własnego mieszkania? O ile pamiętam, to mój prezent dla syna. I ciebie nawet wtedy nie było, gdy to robiłam. Więc, droga synowo, jeśli coś ci się nie podoba, nikt cię tu nie trzyma. Pakuj walizki i idź, gdzie chcesz. Ola w szoku nie mogła uwierzyć własnym uszom. Aha, więc tak to wygląda. Ona ją z cierpliwością traktowała, w domu pomagała, zakupy dźwigała. Znosiła jej wybryki, a ta teraz tak. Dobrze, mamo, pójdę. Ale najpierw możemy porozmawiać. Omówić, powiedzmy, coś między nami. Ola nie chciała tego robić. Ale widać, że będzie musiała. Od dawna miała pytania do teściowej. Ale nie chciała wchodzić kobiecie w duszę. Ale najwyraźniej nadszedł czas. Proszę, wchodź, mamo, nie krępuj się. Jesteś tu przecież gospodynią, zakpiła Ola, wskazując ręką na sypialnię. Tatiana Michajłowna poszła za nią. O czym chciałaś porozmawiać? Otwierając szufladę, Ola wyjęła z niej kopertę i milcząco podała teściowej. Nic mi nie chcesz powiedzieć. Co to jest? A niech pani spojrzy. W kopercie znajdowało się stare zdjęcie. Dwie dziewczyny siedziały obok siebie i wesoło się uśmiechały.
Odwracając zdjęcie, Tatiana upuściła je z rąk. Na odwrocie była notatka. Ja nie zapomniałam. A ty pamiętasz? Racja jest po mojej stronie. I doprowadzę do sprawiedliwości. Drżącą ręką kobieta podniosła zdjęcie z podłogi. Skąd u ciebie to zdjęcie? Ciekawa jest twoja reakcja. Zastanawia mnie, kto jest na tym zdjęciu. Skąd masz to zdjęcie? Powtórzyła kobieta. Podrzucono je jeszcze na weselu, w kopercie z pieniędzmi. Nie wiem kto, ale nie chciałam was niepokoić. Postanowiłam zachować tajemnicę, ale widocznie na próżno. Tatiana ciężko westchnęła. Siergiej wie. Nie, nie pokazywałam mu tego. Więc pora mu powiedzieć. Chodźmy. Zabrawszy ze sobą zdjęcie, Tatiana wyszła z sypialni i, przywołując syna, usiadła w kuchni. Mamo, co się stało, Ola? Synu, od dawna powinnam ci o tym opowiedzieć, ale brakowało mi odwagi. Ale teraz nadszedł czas. Ola i Siergiej uważnie słuchali. Tatiana Michajłowna podała synowi zdjęcie. To twoja mama. Mamo, co ty mówisz? Nie rozumiem. Jaka mama? Co to za bzdury? Twoja rodzona matka. Jej imię to Żanna. Dawno to było, ale pamiętam to, jakby to było wczoraj. Byłyśmy najlepszymi przyjaciółkami, nierozłączne. Razem w przedszkolu, potem w szkole, w technikum. Spacerowałyśmy, przygotowywałyśmy się do egzaminów. Wszystko razem. Bardzo się cieszyłam, gdy Żanna poznała chłopaka. Zakochała się w nim. Nikogo innego wokół nie widziała. Oślepła z miłości. I wtedy wydawał mi się on dobrym, porządnym facetem. Wzięli ślub, a zakład dał im mieszkanie. I myślałam, że mają wszystko dobrze. Aż do dnia, gdy zobaczyłam na Żannie siniaki. Tłumaczyła się, że jest niezgrabna, plącze nogi, nieszczęśliwie upadła. Uśmiechała się, pochwaliła się, że niedługo będą mieli potomka. Poprosiła mnie na chrzestną. Zapomniałam o tym. Ale po jej porodzie zaczęłam zauważać coraz częściej, że Żanna już nie jest tą wesołą dziewczyną, którą znałam. Stała się nerwowa, roztrzęsiona. Na spotkania przychodziła niechętnie, nie zapraszała w gości. Nawet latem zaczęła nosić ubrania z dużym kołnierzem i długimi rękawami. Kiedyś rozmawiałyśmy przez telefon. Nie było to tanie udowolnienie w tamtych czasach. Ale przynajmniej w ten sposób mogłam utrzymywać kontakt z przyjaciółką. Rozmawiałyśmy o jej synku, o sprawach domowych. Ale nagle zamilkła. Krzyknęła. Usłyszałam hałas i kłótnię jej męża. A potem połączenie się urwało. Natychmiast pobiegłam do nich. Dobiegłam dosłownie w ciągu dziesięciu minut, wbiegłam po schodach i zaczęłam dzwonić do drzwi. Otworzył on.
Oczy czerwone, ręce zaciśnięte w pięści. Żanny nie ma w domu. Nie słuchałam. Po prostu odepchnęłam go i weszłam do mieszkania. Znalazłam Żannę na podłodze w kącie pokoju. Cała poobijana, leżała skulona w kłębek i przyciskała do siebie płaczącego syna. Z tyłu usłyszałam kroki. Co ty jej zrobiłeś? To nie twoja sprawa. Wracaj do domu i nie wtrącaj się. Nigdzie nie pójdę. Rzuciłam się do telefonu, chciałam wezwać milicję, ale on wyrwał mi słuchawkę z ręki i jednym ruchem wyrwał ją z gniazdka, a mnie brutalnie odepchnął. Wynoś się? Nie wiem, co mną wtedy owładnęło. Zaczęłam krzyczeć, że go pozwę, że nie zostawię tego tak. A potem on mnie uderzył. Nie mocno, ale odrzuciło mnie do ściany. Tam przy ścianie stała żelazna łopata. Chwyciłam ją, nie myśląc, i zamachnęłam się. Żanna przestraszona pisnęła i zakryła twarz rękami. A ja? Ja się przestraszyłam, rzuciłam łopatę i wybiegłam z mieszkania. Dopiero później dowiedziałam się, że on umarł. Nie wiem dlaczego, ale Żanna powiedziała, że to ona. Śledczy w milicji, wszystkim. Opowiedzieli mi nasi wspólni znajomi, że ją skazano. Nie mogłam się przyznać, bałam się. Jak szczur ukrywałam się w mieszkaniu, bojąc się nawet wyjść do sklepu. Dopiero później dowiedziałam się, że ich syn trafił do domu dziecka. I podjęłam decyzję. Obijałam wszystkie możliwe progi instancji, zmobilizowałam wszystkich znajomych, na których tylko mogłam, ale zaadoptowałam chłopca. Ciebie. Sieriożenka. Tak, chciałam choć trochę odkupić moją winę. Do dziś dręczy mnie poczucie winy za to, co się stało. Olga siedziała oszołomiona tym, co usłyszała, a Tatiana kontynuowała. Zaadoptowałam ciebie. Zmieniłam twoje nazwisko na moje. Miałeś mieszkanie po rodzicach, sprzedałam je i kupiłam to tutaj, w innym mieście. Zabrałam cię stąd. Daleko od wszystkiego, daleko od tamtej historii, żeby nic nie przypominało o tym, co się stało. Ale najwyraźniej ona mnie znalazła. Żanna pragnie sprawiedliwości. Teraz znasz prawdę, synku. Zrozumiem, jeśli nie będziesz chciał mnie znać. Kobieta otarła łzy. Mamo, ja wiedziałem. Co? Wiedziałem, że ta kobieta. Że ona mnie odnalazła. Podeszła do mnie na ulicy i wiele mi opowiedziała, choć jej historia różni się od twojej. Siergiej odwrócił się do żony. Olu, wybacz. To tam idą te pieniądze. Oddawałam je Żannie. Nie chciałem, żeby niepokoiła mamę. Wiem, że to dla ciebie trudne, ale też mnie zrozum. Sieriożka, nie wiedziałam, dlaczego mi nie powiedziałeś. Pomogłabym.
No cóż, co się stało, to się nie odstanie. Trzeba tylko zdecydować, co dalej zrobić z tą kobietą. Nie będziesz przecież wiecznie żył i oddawał jej całe swoje zarobki, a czy mamy wybór? Mamy. Spotkam się z nią. Czas najwyższy, powiedziała Tatiana. Mamo, nie trzeba. Trzeba, synku. Długo się ukrywałam. Jesteś już dorosły. Jestem dumna z tego, jaki się stałeś. Teraz czas ponieść karę za to, co się stało. Tatiana przekonała syna, aby umówił się na spotkanie z Żanną. W umówionym czasie ona przyszła i zaczęła czekać. Cześć, Taniu. Dawno się nie widzieliśmy. Żanno, jak ci się żyło przez te wszystkie lata? Nie dręczyło cię sumienie? Mi jest przykro. Przykro ci? To nie ty przez tyle lat łykałaś więzienną papkę. Nie ty straciłaś syna i mieszkanie. Ty żyłaś w luksusach, podczas gdy ja wegetowałam w więzieniu. Chciałam cię chronić. Tylko pogorszyłaś sprawę. Kto cię prosił, żebyś się wtrącała? Z twojego powodu oszalał. To ty jesteś winna. Poczekaj. Czy on nie umarł po tym uderzeniu? Nazywasz to uderzeniem? Żanna prychnęła. Stracił przytomność tylko na kilka minut, a potem rzucił się na mnie. Wpadł w szał z powodu twojego czynu. A ja musiałam ponieść konsekwencje. Co mogłam zrobić? Zabiłby mnie. Więc to ty go zabiłaś. A myślałaś, że to ty. Całe życie obwiniałam się za to. Kobieta złośliwie się zaśmiała. Jak to zabawnie wychodzi. Sama siebie ukarałaś. Żanno, zostaw Siergieja w spokoju. On nie jest winny temu, co się stało. On jest moim synem. Nie jestem waszym synem. Zza rogu wyszedł Siergiej, mam tylko jedną matkę. Tę, która mnie wychowała. Przepraszam, ale jesteś dla mnie obcą osobą. I proszę, zostaw moją mamę w spokoju. Żanna chciała coś powiedzieć, ale machnąwszy ręką, zmieniła zdanie. Skinęła głową i w milczeniu odeszła. A Siergiej podszedł do matki i mocno ją przytulił. Nie obwiniaj się. Mamo, ty nikogo nie zabiłaś. Nie masz na sobie grzechu. Wychowałaś mnie, dałaś miłość i normalne wykształcenie. Kochałaś i chroniłaś jak własne dziecko. Kocham cię. Kocham cię. Nie mam innej matki poza tobą i nigdy nie będę miał. Olga wybaczyła Siergieja. W rodzinie teraz panował spokój i harmonia. Tajemnice przeszłości już nie ciążyły Tatianie. Naprawiła relację z synową i teraz jest szczęśliwą i kochaną babcią. Wydarzenie, które wydawało się, że może przerodzić się w tragedię, stało się szczęśliwym i postawiło wszystko na swoim miejscu. Sprawiedliwość zwyciężyła. Do następnego spotkania.